Hej, tutaj Animiastyyy i w dzisiejszym odcinku odejdziemy trochę od uniwersum naszych ulubionych fredziaków, no bo jak wiecie, za dużo to niezdrowo oraz zawsze jest ciekawiej nagrać czymś innym. Dzisiaj przeniesiemy się do świata Helluva Boss. Na marginesie dodam, iż tylko jest to jedna z lepszych produkcji, jakich mogłem doświadczyć. Wracając, tematem tego materiału będzie omówienie pierwszego odcinka drugiego sezonu. Jeśli zapytacie, dlaczego akurat tego, ponieważ uważam, że odcinek sam w sobie jest dosyć interesujący i warto go omówić. Jego data premiery miała miejsce trzydziestego lipca tego roku, w którym piszę ten scenariusz, czyli dwa tysiące dwudziestym drugim, a jego tytuł to The Circus, tłumacząc na polski cyrk. I naprawdę tytuł jest wręcz adekwatny do odcinka, czego dowiecie się w materiale. Chyba że już go obejrzeliście, natomiast jeśli nie, to radzę wam go nadrobić, ponieważ ten film będzie się mocno odwoływać do niego i spoilery będą na miejscu. Pragnę jeszcze tylko dodać, co uwzględnię w mojej analizie. Najpierw zacznę od krótkiego streszczenia, w którym pojawi się jakiś drobny komentarz z mojej strony. Później dodam swoje zdanie, co sądzę o odcinku, a na końcu ewentualne wnioski, choć nie wiem, jak sporo ich będzie. W takim razie, jeśli wstęp jest za nami, przejdźmy do analizy. Odcinek zaczyna się w czasach, jak Stolas był jeszcze dzieckiem oraz poświęcony jest mu najwięcej czasu antenowego. Akurat wydarzenia mają miejsce w jego urodziny, jednak są to te najważniejsze, ponieważ jak sam wspomina, jest na tyle dorosły, by poznać swój cel, jak i obowiązek. By the way, potem jest scena, gdzie widzimy portrety z małym Stolasem, nawet jak był jeszcze jajkiem. Później przechodzimy do sceny, gdzie poznajemy ojca Stolasa, czyli Paimona, a ten, gdy tylko widzi swojego syna, pyta się o Kaja, który to z jego synów, co najwidoczniej oznacza, że gościu jest tak samo dobry w zaliczaniu wiadomo czego, jak ja układaniu swoich skarpetek. Paimon przedstawia swojemu synowi, jakie będzie miał sprawowanie w piekle i na początku wydaje się to fajne, gdyż będzie uczył się nauki ziemskich niebios oraz proroctwu gwiazd. Dostaje też książkę, dzięki której może się przedostać do świata ludzi. W skrócie to ta książka, którą wziął Blitzo i chodzi o to, żeby przekazał tę swoją wiedzę dalej. Niestety radość się kończy, kiedy ojciec mówi mu wprost, iż musi zrobić sobie dzieciaka. Co za tym idzie, zostaje z automatu zaręczony ze Stellą. Jego reakcja odzwierciedla każdego fana, który zobaczył po raz pierwszy tę postać. Kiedy Paimon widzi reakcję swojego syna, postanawia być najlepszym ojcem roku i bierze go do cyrku, ale sam się nie zjawia osobiście, tylko jest w lustrze. Jak mówiłem, najlepszy ojciec, czyż nie? Wtedy na scenie zjawia się młody Blitzo, a Stolas od razu łapie do niego zauroczenie, plus jako jedyny z widowni rozumie jego żart. Widząc to, Paimon znowu bierze rolę najlepszego tatuśka i postanawia spotkać się z ojcem Blitzo w celach interesu. Ojciec Blitzo pomyślał od razu o Fizarolim, który był lepszy od Blitza, więc ten liczy na sporą cenę. Gdy okazuje się, iż jest to Blitzo, ma pewne wątpliwości, ponieważ to jego syn, ale widząc ofertę zgadza się, czyli mamy kolejnego najlepszego ojca roku do kompletu. Jej.
Później mamy wspólną zabawę Blitza, jak i Fizzarolliego, co jest dosyć fajne, ale zjawia się jego ojciec i mówi mu o złożonej ofercie dla króla, plus dodaje, że będzie jeszcze kradł. Blitzo jest ewidentnie wystraszony, ale ojciec robi słodkie oczka i dodaje, że dzięki temu pomoże ich matce, ale i tak wiadomo, liczy się kasa. Kiedy dochodzi do spotkania, Stolas kłania się Blitzo, bo go szanuje, ale ojciec daje mu opieprz, bo wiecie, są wyżej nad impami. Stolas z chęcią pokazuje swoją kolekcję książek, ale wtedy Blitzo to wykorzystuje i postanawia bawić się w piratów wyrzucających skarby przez okno. Co jak wiemy, jest to postęp, żeby ojciec Blitza miał jak zapaść zdobycze. Po zabawie w piratów mamy ich rozmowę pod drzewem, zdradzając swoje plany na przyszłość. Stolas tłumaczy, że będzie musiał robić to, co mu ojciec wcześniej przekazał, a planami Blitzo jest zostanie cyrkowcem i posiadanie wielkiego biura, co w rzeczywistości sprawdzi się ta druga część. Potem dostajemy skipa o dwadzieścia pięć lat do przodu, Stolas ewidentnie nie wydaje się być zadowolonym, plus bierze jakieś piguły. Mamy scenę, gdzie zagląda do Oktawii, co pokazuje, że jest dobrym ojcem, ale później wchodzi do kuchni i pojawia się ten babsztyl. Ech, plus jeszcze go wyzywa od sztywnego. Okazuje się, że Sterla postanowiła wyrządzić kolejną imprezę, bo jak wspomniała, bardzo je lubi. Podczas przyjęcia bawi się dobrze, nadal wyzywając swojego męża. Stolas nie jest zadowolony i woli się upić, w sumie lepsze to niż słuchanie tej baby. Strażnicy przekazują mu wiadomość, iż schwytali Blitzo. Gdy włamywał się do jego komnaty, Stolas postanawia osobiście się nim zająć, uważając targnięcie Blitza za chęć do zabawy. Ale jak wiemy, Blitzo chodzi o księgę. Widzimy próby schwytania księgi przez Impal, a dla Stolasa wydaje się to być gra wstępna. Zostaje ugryziony w szyję.
Was that the bite of eighty-seven?
Kiedy Blitzo zdobywa księgę, chce iść, ale słysząc, co mówi Stolas, jednak zgadza się na szybki numerek. Kiedy udaje im się zrobić wiadomo co, mamy już dość znaną scenę z odcinka pilotażowego, w wersji rozszerzonej oraz ten piękny okrzyk Stolasa. Potem okazuje się, że Stolas był pod wpływem wypitego wcześniej napoju oraz na piosenkę plus strasznie oczernia Blitzo. Dodam, że do tej sceny jeszcze powrócimy, bo jest ona ciekawa. Pod koniec dochodzi do rozmowy Stolasa i Sterli. Stolas mówi, że ma jej dosyć, znosi ją tyle, bo nie chciał niszczyć życia swojej córki. Sterla stara się jeszcze uprzeć, dodając co na to jej braciszek, ale później przestaje i zgadza się na warunki, dodając, że za to zapłaci, co możemy na razie spekulować. I na tym nasz odcinek dobiega końca. Było to krótkie streszczenie, więc teraz przyszła pora na moją opinię. Na starcie chcę powiedzieć, że jest to jeden z lepszych odcinków. Wiadomo, są lepsze, ale zawiera dosyć interesujące aspekty, między innymi dzieciństwo Stolasa i Blitzo. W dzieciństwa dałbym go jeszcze trochę więcej ku temu odcinku. Jasne, głównym celem było pokazanie więzi naszej dwójki, więc możliwe, iż w najbliższych odcinkach zawita więcej retrospekcji. Zostając jeszcze przy dzieciństwie, wiemy, iż dla obydwu bohaterów było naprawdę bolesne, mimo tego, iż nie dostawali wystarczającej miłości od swoich ojców. Paimon wręcz ignorował Stolasa, nie pamiętał jego imienia, a kupienie Blitza było dlatego, by nie musiał zawracać sobie głowy do Stolasem. Po części jego działania może były dobre, ponieważ zapewniał swojemu synowi to, co miał, ale jednak brakowało od niego trochę ojcowskiej troski. Ojciec Blitza też nie święcił przykładem, był pijaczyną, któremu zależało na kasie. Jednak tutaj wykorzystał swojego syna, by ten zdobył mu pieniądze i wmawiał cały czas, że to dla dobra jego matki. Dodając coś odnośnie Paimona, to jedną z gorszych decyzji, jaką podjął dla swojego syna, było przymusowe małżeństwo, które mocno odbiło się potem na życiu Stolasa. Takich motywów było sporo, czy to w innych produkcjach, ale ten tu w Helluwie Naprawdę jest odczuwalny i dosyć boli. Stolas mimo zmuszonego małżeństwa oraz dziecka jest dobrym rodzicem. Stara się znieść jakikolwiek ból, jaki czuje, wszystko to dla swojej córki, ponieważ nie chce jej niszczyć życia. To czyni go lepszym ojcem. Więc wyobraźcie sobie, co jeszcze bardziej musi czuć, a mimo to jakoś sobie radzi, choć bywa ciężko. Dodajmy, że daje więcej uwagi niż jego żona, która go wyzywa przy swoich znajomych. Jak wspomniałem, chcę wrócić do ostatniej sceny w tym odcinku, gdzie Stolas budzi się i śpiewa. Najpierw przypatrzcie się jego ubraniom. Tak, są dokładnie te jak w odcinku siódmym pierwszego sezonu. Każdy wie, jak zakończył się ten odcinek. Stolas i Blitzo zostali mocno wręcz odjechani przez Frizaliego i jego kumpla, po czym wrócili do siebie. A Stolas po słowach Blitza był mocno przybity. Jak widzimy, był przy nim ten mocny napój. Stolas został spożyty pod wielką rozpaczą, a te wcześniejsze wydarzenia to retrospekcje Stolasa. Jak widzimy, ten odcinek jest wręcz mocno złączony do odcinka siódmego. Teraz odwołajmy się do piosenki. Cała odnosi się do Blitzo, gdy Stolas w końcu przejrzał na oczy, iż jego partnerowi nigdy nie zależało na ich relacji, szczególnie po ostatnich wydarzeniach, a tym bardziej, gdy przypomniał sobie o książce, dlatego określa się je głupcem. Stolas czuje pewną pustkę, wiecie, przez ten cały czas myślał o Blitzo, nawet kiedy nie wytrzymał swoją żoną. Kiedy dowiedział się, o, że od początku nic nie było, czuje nieodwzajemnione uczucia, przez to czuje większy ból. W końcu postanowił się przełamać i wziąć rozwód ze Stellą, co może w końcu da mu spokój. Teraz widzicie, iż cały odcinek skupia się na relacji Stolasa, o tym jak jedyne czego potrzebował to prawdziwej miłości, a nie zostania zmuszonym. Jeżeli teraz o tym pomyślimy, to dostajemy bardzo mocny i przygnębiający odcinek. Jeżeli mam dodać jakieś moje przemyślenia, to jestem naprawdę ciekawy, co mają na myśli słowa Sterli, że Stolas za to zapłaci. Aczkolwiek po dostaniu tylu sneak peeków i innych, to wiadomo, powrócą starzy złoczyńcy i możliwe, że braciszek Stelli też się pokaże. Ciekawe, co się stanie z relacją Blitzo i Stolas. Czy jest szansa, iż coś się zmieni i coś naprawdę poczują? Oraz taka może ma popierdółka, ale ciekawe, co Oktawia powie na rozwód swoich rodziców. No i po odcinku Lululand doznała więcej sympatii do swojego ojca. A na koniec mam nadzieję, że Sterli dostanie się za swoje uczynki, bo temu babsku trzeba coś do przemówienia i to w najszybszym momencie. Mam nadzieję, iż takie omówienia, jak i sama Helluva Boss przypadnie wam do gustu na moim kanale, ponieważ robienie czegoś takiego jest dosyć fajne, a uwierzcie, nagrywanie samego FNAFa byłoby dla mnie nudnawe. Ja byłem Animiasty i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia i miłej reszty dnia, wieczoru, bądź też nocy, jak idziecie spać. Teraz. Jakimś cudem. Także miłego czegokolwiek i na razie. Bajo.